Proszę Państwa, w tej scenerii zimowej dopowiem Państwu jeszcze a propos podatków i a propos ZUS-u w programie Kongresu Nowej Prawicy. Więc proszę Państwa, w poprzednim odcinku mówiłem Państwu, jakie trzy podatki chcemy, żeby docelowo były w państwie przez nas rządzonym. I proszę Państwa, teraz uzasadnienie jeszcze takie, dlaczego te podatki powinny być takie. Dlatego, że to wynika z takiej naszej, no tak powiem, górnolotnej filozofii, do czego służy państwo. Więc naszym zdaniem państwo służy do tego, żeby obywatel się czuł na danym terytorium bezpiecznie, czyli żeby był broniony przed wrogiem zewnętrznym i przed bandytami, którzy wewnątrz tego państwa mogliby sobie grasować, czyli mordercami, złodziejami i różnymi tam aferzystami. Oraz żeby to państwo rozstrzygało spory między obywatelami, czyli żeby miało po prostu sądy i jakąś bardzo szczątkową administrację. Oczywiście sprawy między obywatelami, jakieś spory mogą rozstrzygać też jakieś sądy polubowne, jakieś sądy prywatne, to jest zupełnie inna para kaloszy, no ale jakieś sądy takie ogólnopaństwowe też naszym zdaniem powinny być. Oczywiście również mogą być jakieś firmy ochroniarskie, różne prywatne policje, nawet różne w ograniczonym zakresie siły wojskowe też mogą być prywatne, ale to są inne sprawy. Państwo musi mieć swoją armię, musi mieć swoją policję, musi mieć swoje sądy i jakąś bardzo niewielką administrację i na to są potrzebne podatki. I teraz podatki służą do tego, żeby te służby konieczne opłacić. Natomiast podatki nie służą do tego, żeby kogoś ukarać. Ukarać albo wykorzystać sytuację, że ma więcej pieniędzy. No bo wszystkie partie, jakie rządziły i rządzą w tej chwili w naszym państwie, to są w gruncie rzeczy partie lewicowe, które system podatkowy pojmują zupełnie inaczej. Które uważają, że jak ktoś ma pieniądze, no to można mu te pieniądze zabrać po prostu w podatkach i koniec, nie ma nic do gadania. Dlatego, że to jest dosyć łatwy taki zabieg socjotechniczny, przekonać elektorat, że jak się zabierze bogatym, to biednym się od tego polepszy. <laughs> Oczywiście, proszę Państwa, nie polepszy się, dlatego to by trzeba dłużej to tłumaczyć. Nie wiem, czy w tym odcinku to zrobię, ale niech Państwo wierzą, że się nie polepszy. Nigdy tak nie było, że jak państwo zabierało dużo w podatkach bogatym, albo nie daj Boże konfiskowało lub ich mordowało w ogóle, tak jak te państwa bandyckie robiły, to biednym się ani trochę nie poprawiło. Bo, proszę Państwa, tak naprawdę los biednych jest spleciony taką grubą liną z losem bogatych. Jeżeli w państwie jest dużo ludzi bogatych i oni są bardzo bogaci, to automatycznie ludzi biednych ubywa. Proszę Państwa, dlaczego?
<laughs> No, proste tłumaczenie. Jeżeli jest jakiś bogaty, powiedzmy, no załóżmy, proszę Państwa, no, w Staszowie będzie jakaś grupa bardzo bogatych ludzi. To co oni będą potrzebowali? No oni będą potrzebowali na przykład prywatnych nauczycieli do nauki swoich dzieci, na przykład matematyki, czy języków, czy coś takiego. Natychmiast nauczyciele znajdą u nich jakieś zatrudnienie na jakichś korepetycjach, będą jakimiś guwernerami tych dzieci. Ci bogaci ludzie na pewno będą mieli jakieś hobby, no przykładowo jazdę konną, więc będą potrzebni ludzie, którzy mają jakiegoś tam konika i będą tego konika mogli im wypożyczyć lub będą na jakimś tam terenie, można sobie będzie pojeździć na tym konno u tych ludzi. Ci ludzie będą potrzebowali, no powiedzmy, różnych usług. No nie chcę się, proszę Państwa, w tym momencie już wymieniać, ale zdają sobie Państwo sprawę, że tak w życiu bywa. Że ludzie bogaci potrzebują wielu różnych usług, różnych przyjemności. No i w tym momencie do wykonywania tych różnych usług zatrudnią się ludzie, którzy na tym po prostu zarobią. To jest takie, kiedyś przynajmniej, nie wiem jak w tej chwili, bo ta Ameryka schodzi na psy, te Stany Zjednoczone, ale kiedyś to było takie naturalne rozumowanie Amerykanów, że ludzie się cieszyli, że gdzieś obok zamieszkał ktoś bogaty, bo na tym bogatym oni zarobią. Ta biedota zaraz tam zarobiła. A chociażby nawet czyszcząc mu buty, już można było zarobić. A wielu pucybutów dorobiło się naprawdę milionów, bo zaczynało od czyszczenia butów, potem założył jakiś sklepik z frytkami, potem jakiś sklepik spożywczy trochę większy, potem jakąś hurtownię, potem jakąś fabryczkę i pod koniec życia był milionerem albo wręcz miliarderem. No to są naprawdę, proszę Państwa, setki przykładów. Nawet kiedyś czytałem takie opracowanie, że większość milionerów amerykańskich zaczynała od pracy fizycznej. Tak było, no czytałem tę książkę kilkanaście lat temu. Nie wiem jak w tej chwili. Tam w Stanach Zjednoczonych się bardzo pogorszyło, więc być może teraz większość milionerów to są tacy, którzy mają kumpli w rządzie. No to też tak jest możliwe, ale kiedyś przynajmniej tak było. Więc proszę Państwa, duszenie, tłamszenie, karanie ludzi bogatych, chociażby przez system podatkowy, jest zupełnym nonsensem. A ponadto jest nieuczciwe, jest niesprawiedliwe. Nasz system podatkowy będzie sprawiedliwy. Dlaczego, proszę Państwa? Dlatego, że ten bogaty i tak będzie płacił więcej niż biedny, dlatego że on będzie miał więcej budynków, będzie miał więcej ziemi i od tego będzie płacił większe podatki. To znaczy, no będzie miał powiedzmy 100 razy więcej ziemi niż jakiś ubogi rolnik, więc zapłaci od ziemi 100 razy większy podatek. Natomiast podatek pogłówny zapłaci jednakowo, jak tamten. Dlaczego ten podatek od ziemi będzie większy? No po prostu, bo jego teren zajmuje większe terytorium na terenie danego państwa, wobec czego część armii, która służy do obrony jego terytorium, jest większa niż do obrony tego małego gospodarstwa i dlatego zarobi, i dlatego musi zapłacić w podatkach troszkę więcej. No w tym momencie z Państwem się pożegnam, żegnam Państwa.